Mieszkałem niedaleko, bo PGF, czyli dawne Medicines, zostało założone przez dwóch chłopaków z Teofilowa, a ja też mieszkałem na tym osiedlu. W pracy zajmuję się kilkoma obszarami. Przede wszystkim redaguję czasopismo Recepta.pl, które aktualnie jest dwumiesięcznikiem i robię to ponad 11 lat. A oprócz tego, będąc w dziale marketingu i komunikacji, zajmuję się także innymi projektami. Trochę się zacząłem specjalizować już wiele lat temu i nadal to trwa w produkcji imprez, konferencji dla aptekarzy. Teraz to robimy oczywiście z supportem agencji zewnętrznych, no ale ktoś w firmie, czyli ja, zna się na tym na tyle, że czuwa nad przebiegiem i projektowaniem takich wydarzeń. Chyba przyszedłem, bo nie pamiętam, żebym przyjechał, ale już na drugi dzień pojechaliśmy na imprezę dla aptekarzy szpitalnych do Podklasztorza, więc początek był dynamiczny. Oprócz tego, że się po prostu przyzwyczaiłem do tego miejsca, gdyż bywam tu już wiele lat, to przede wszystkim czuję się fajnie, bo pracuję z fajnymi ludźmi. I to jest ten drive, który mi daje przyjemność z pracy. Oczywiście także fakt, że robi się konkretne rzeczy, których efekty potem można oglądać. Te wyzwania rosły z latami i w tej pierwszej fazie, kiedy jeszcze nie zajmowałem się czasopismem, ale już zajmowałem się organizacją konferencji dla aptekarzy, to rok w rok robiliśmy coraz większe projekty i w którymś momencie doszliśmy do takiego projektu, który organizowałem, gdzie mieliśmy ponad 1200 gości, salę kongresową jako miejsce konferencji, występ Teatru Buffo na deskach tej sali, no, który trzeba było odpowiednio zakontraktować i przygotować, 3 hotele, które nocowały klientów, no i trzeba było wszystko to, jeszcze targi farmaceutyczne dla chyba 80-90 firm, więc wszystko to trzeba było zorganizować, skorelować tak, żeby sprawnie przebiegło. A z kolei jeżeli chodzi o tą drugą moją działalność, czyli czasopismo, no to jest jakby zwiększanie elementów Promocji czasopisma przez ostatnie lata, budowa strony internetowej, pracowanie kontentem, czyli treścią z czasopisma w social mediach PGF-u, korelowanie tego z klubem farmaceuty i tak dalej. W gruncie rzeczy najciekawsza jest zawsze faza projektowania, czyli wymyślania czegoś, co powinno być nowe, świeże, lepsze niż poprzednie. I to na przykład zarówno w czasopiśmie, jak i w tej części eventowej ma na szczęście miejsce, bo dzięki temu ta praca jest nadal ciekawa. To także spotkania zarówno z ciekawymi, interesującymi ludźmi wewnątrz organizacji, którzy współpracują w tych projektach i jakby praca nad ich pomysłami, jak i praca z wieloma firmami czy ludźmi z zewnątrz, którzy są elementami tych projektów. Natomiast w tej części związanej z organizacją imprez to jest w ogóle konstrukcja klockowa i składanie imprezy klocek po klocku, korelowanie bardzo różnych elementów, robienie czegoś inaczej niż do tej pory. To są te rzeczy, które mi sprawiają najwięcej przyjemności. Lubię pływać kajakiem, lubię grać w golfa, lubię chodzić po lesie, lubię chodzić po górach, lubię czytać książki. No i lubię moje zwierzęta, których mam czworo, którymi się muszę cały czas zajmować. Z jaką częstotliwością mam się kiwać w trakcie nagrania?
Jak czytasz, tak.